Siemka wszystkim, jestem Cobran, witam w kolejnym odcinku z gry Napoleon Total War Kampania Prusami i na pewno was ucieszy fakt, że znalazłem moją książkę o Prusach. <laughs> Więc będę mógł sobie trochę tam poopowiadać dokładniej, ze szczególikami, z różnymi ciekawostkami, ale nie w tym odcinku mi się jej na razie nie chce z powrotem czytać. Kiedyś czytałem całą, teraz musiałem czytać jakieś tam nazwy, nazwiska, miejsca, daty. Na przykład Hal von, y, Karl von Hardenberg i Karl von Stein. To oni tam reformowali Prusy po tych bitwach pod Jeną i Auerstedt. Tak to się to. No ale dobra. Także mamy tutaj armię w Berlinie, która dosłownie turę sobie odpocznie, czy dwie. I ruszy na Francuzów w Hanowerze. W Hesji jest spokój. Nawet jak podatki mogę nawet wziąć. Tylko że... Nie no dobra, jeszcze z dwie tury potrzymam ich bez podatków. Zarabiamy trochę gotówki. Dobra. Tą armię, to armia w ogóle musi poczekać. Straciłem dwa oddziały jazdy po komputer tak rozstrzygnął bitwę, że po prostu rzucił kawalerię do szarży. Niech mi będzie. Muszę ten budynek naprawić w następnej turze. Bo dzięki niemu szybciej się zregenerują oddziały. Ale koniec tury. Najgorzej będzie, jak mi Napoleon jakiś wyskoczy, czy coś takiego z południa. Armia Hanoweru nie ma gdzie się ruszyć tak naprawdę.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod uprawę.
O!
Budowa.
Świetnie. Mistrz fabryczny. Dobrze. Zakończenie rekrutacji jednostek. No, świetnie. I raport budowlany. Dobra. To budynek trzeba naprawić. Uuu, ile kasy. Ile kasy. Dobra, jest to bardzo blisko. Będę mógł zaraz pomaszerować, to nic prawie nie ma. Ale chcę popatrzeć na technologię. Tak, ee, dużo mi to nie dało. Ale jest tak, jak chciałem, ustawę o kontroli ubóstwa. To dobrze, mi da plus jeden do represji we wszystkich regionach. To się przyda. Będę mógł dzięki temu zmniejszyć garnizon albo wyciągnąć więcej armii na wojnę. To jeszcze się tworzy oddział kawalerii. Dobra. To oddział artylerii by się przydał, ale nie mogę zarekrutować takiego oddziału. Tutaj armia jakaś tam słaba idzie.
<laughs> Dzisiaj by się przydał wnieść na straż, bo zaraz jak ci pójdą i to spalą, to się tak wkurzę. No dobra. Możemy już podejść pod Hanower. No oczywiście idzie. Armia tak wolno. Tak, i mają generała Jeana River, Jeana Reiniera, Reiniera? Nie wiem, jak to przeczytać. Ale mój Louis Ferdinand Prince von Preußen jest dużo, dużo lepszy. Przecież nawet Friedrich zu Hohenlohen Ingelfingen, jaka nazwisko, jest dużo lepszy. Hmm, coś to zaoszczędzimy jeszcze te pieniążki.
Euer Majestät?
Najlepiej idzie.
Im Dienste Eurer Majestät.
Nie, stój, a. Czemu nie chciał się zatrzymać? No dobra, teraz mam dokładny wgląd, wgląd w to, co się dzieje. Kliknę następna tura. Zaraz ministrowie, nie ma nadal fajnych ministrów. Tylko chcemy despota, ale skarbca. Coś na kształt bankiera. Dobra. E, cele, mam jakieś misje, misje. Eee, wykuwanie przymierzy, nie, bo Austriacy są głupi. Nie chcą ten sojusz za, za bardzo tę dobrą cenę. No bez jaj. Szajse. Korona. Nie mogę zobaczyć. Chyba przyjęli moją ofertę czy coś. Więc znowu mi kopalnie złota niszczą. No.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod uprawę.
Jak tak można? Dobrze, że tego nie zniszczyli.
Budowa gospodarstw przyspieszy wzrost liczby ludności i zapewni dochód z handlu.
O kurcze. O kurcze. Czy ja nie mam szans, żeby to wybronić? Mogę podsunąć armię ze Śląska. Tylko nie wiem, czy będzie dość blisko. Zwerbować jeszcze mogę spróbować, ale mam nadzieję, nie będzie <laughs> werbował jeden dzień. Czy jedną turę. Kurczę, a tu mam jakiś... No bez jaj. A, dobra. Odwrót. Czy no powinien być w zasięgu. Dobra, tyle mi wystarczy tam oddziałów. Jak szybko zdobędę Hanower, to będzie spokój. Kurczę, nie spodziewałem się, że... No tak, jeszcze tu mają ziemię, więc z Monachium przyszli. Skubani.
Wie kann ich euch dienen?
Beobachte eure Feinde.
Zobaczymy, co tu mają. No już nic, bo całą armię zabrali do Drezna.
Suche Deckung.
No po co im te Drezno? Zrób to podładnych. No, zadowolony klas niższych się przydaje. Dobra. Czyli mogę rozpocząć. Mhm. Pola tylży, co to jest? No nie tam takie, to wiecie. Jeszcze turę sobie poczekam. Albo nie. Wydam zaraz pieniądze, spokojnie. Ale najpierw Hanower! Tak, przygotujemy się do wojny. Zapiszemy. I szturm. Czy to jest umieranie? To wszystko? Czy od tego się obawiałem podczas modlitw o ochronę przed straszną śmiercią? Och, dam sobie z tym radę, dam sobie radę. Cotton Mecher, amerykański purtański minister. Co? Jego staństwo, co to znaczy purtański? Nie wiem, co to znaczy w ogóle. Jaki bitwa pod Hanowerem, tysiąc osiemset piąty rok. Rozstawiliśmy. Tutaj jest, no, tutaj będzie problem z tym. Kawalerię gdzieś tędy. Uderzymy, a tutaj na wzgórzu tyle będzie naparć. No, szybciej. Już, napełni się pasku. Co? Co to za dźwięk? Jakieś straszne dźwięki. Miałem przed chwilą. Muszę wiedzieć, gdzie mają artylerię. Skubani sprytni są. A nie, mają tylko chyba jeden oddział. Tak. Więc wykorzystamy to. Tak o. Tak, i mamy małą, ładną formację. Um, dalej trzeba się rozstawić jakoś. Mamy dwie armaty, tutaj jeden oddział, dobrze. Lekko cofnę. O. Mhm, napełnię.
Wejdą tutaj. Nie mogą, nie mogą. Eee, ci też są leccy, nic nie mogą. No kurczę. Dobra. Bierzemy tak. Jak prosta ziemia. Tylko do tyłu. O. I jest. Jeden oddział. Jak coś to czworobok. Jeden oddział, ale go trzeba poszerzyć. Tak, żeby była dwulinia, dwuszereg. O. O, ten oddział szybko pobiegnie tutaj w las. I ogólnie nie mam centrum formacji. Biegiem. Biegiem. Biegiem, biegną. Szlak. Dobra.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Dobra, toczą bój.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A, nie, tylko nie on. Szlak. Dobrze, że mam jeszcze lepszego generała w zanadrzu. Kartacze.
Panie! Panie! Atakują naszego generała!
Oddają salwę. Dobra.
Panie! Panie! Atakują naszego generała!
Dobra. Są kartacze. Ich kawaleria zaraz się załamie. Rzućcie granaty. Szlak, jest ich tak cholernie dużo. Dobra. Wjedziemy w ich tyły. Na bagnety. Na bagnety. A wy strzelajcie dalej. <laughs> Komicznie to wygląda. No, stoimy gdzieś pięć metrów od nich.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo!
Będziemy do nich strzelać. O, największa celność tej broni. Wstrzymaj ogień. Jeszcze trochę ich generał zginie. O, jak ładnie padają.
Nie ma to jak wróg, który pada jak mucha. Oj, wrag generał nie żyje. U, idioci. Swoją drogą, chyba już wygrałem. Heroiczne zwycięstwo. Ale takie straty, jakie poniosłem. O matko! David Garrick, brytyjski aktor i dyrektor teatru. Jego ostatnie słowa. Tak. Pewnie miał zagrać umierającego człowieka. Za bardzo przejął się rolą. Pokojową okupację, żeby Hanowerczycy nie myśleli, że my jesteśmy tacy źli. Najazd wroga, kopalnia Fuldy, to wiem. Opuszczę to złem. Nie potrzeba mi koszary w Hanowerze. Im szybciej, tym lepiej. Znaczy, że muszę zniszczyć armię, która jest yy, pod Dreznem. Będzie ciężko. Werbunek spróbuję jeszcze zwerbować milicję. I trzeba rozwinąć trochę gospodarkę. W Prusach nic nie ma, to budujemy manufakturę. To są najlepsze manufaktury. Ze wszystkich dostępnych budynków najlepsze są manufaktury. Dobra. Tutaj oni znowu chcą wrócić? Nie, ale jakaś mała armia tu idzie. To zbudujemy koszary w Klewę. Się przydadzą się. Już nie jest źle. E, dobra, mogę spróbować ich załatwić, ale to jest takie słabe. Ja bym mogła wysłać dwa pułki piechoty i zmiażdżę. No, może to robię. Dobry pomysł. Tak, milicja. Ach, to tym lepiej. Zapisz grę. Nie, aż tak źle nie będzie. E, wa Wawrzyny rosną w Zatoce Baskijskiej. Mam nadzieję, że na Morzu Śródziemnym znajdę cała ich pola. Lord Horatio Nelson, Horatio, Nel Horatio Nelson, brytyjski admirał. No to ten brytyjski admirał, który dowodził brytyjską flotą pod Trafalgarem. Co rozwalił flotę napoleońską i przez co Napoleon przestał marzyć o tym, że zdobędzie Wyspy Brytyjskie siłą. <laughs> Tak, ale szkoda, że go zabił snajper. Francuski, czy to nie był snajper tak do końca. Po prostu wtedy było tak, że e, cała załoga walczyła na okręcie.
I było e, na bocianim gnieździe, czyli tam dla niekumatych, to jest to miejsce. O! Bocianie gniazdo to jest to miejsce, gdzie się wypatruje wroga. I wysp i tak dalej. E, też montowano często jakąś małą armatkę, czy coś, o małym kalibrze. I z czegoś takiego albo zabito go, albo po prostu strzelec stanął na bocianim gnieździe. To często też było w trakcie bitew morskich. I maszerują. Oj! Myślałem, że mniejszą mogę zrobić jeszcze. Zaraz. Zobaczymy, jak maszerują. O, widać, że maszerują równym krokiem, no. Oddział dowódczy wyprzedza ten drugi. Aż wezmę szturm z ostrzałem. Albo nie. Dobra. Biegnijcie. Oskrzydlimy ich. Niech myślą, że chcę ich zdobyć przez szturm z ostrzałem. Jak to wygląda z tej strony? Kiedyś tak wojna majestatycznie wyglądała.
Panie!
Cholera, nie wiem, A, kurczę, to nie jest tak sprytny są.
Panie! Atakują naszego generała!
Stawcie się szybko.
Tiens, tiens, il avait meilleure mine quand il avait la tête sur les épaules.
Biegiem. A, wychodzą mi naprzeciw. Prusy. To w ogóle nie walczyć z pruską armią? Nie mogą zrobić szturmu z ostrzałem z tej odległości.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
Dobra, na bagnety, już mam tego dość. O, zamiast strzelać, idą sobie po wzgórzu i narażają się na ostrzał.
Myślą, że mają szansę? Szybciej masz od południa zaatakować. Chyba południa, nie wiem, od tyłu.
Der Sieg ist unser! Chwalebne zwycięstwo!
Zapłacą za niszczenie moich... O! Moich kopalni! Ale tam jest głośno. Zakończ bitwę, heroiczne zwycięstwo. Jesteśmy jestem świadom zamętu krwi i pieniędzy, jakie będzie, jakich będzie wymagała obrona tej deklaracji oraz wsparcie i obrona tych stanów, lecz w całej tej postępności widzę promień światła i chwały, widzę, że koniec jest więcej wart niż środki do jej osiągnięcia. I nie zdążyłem przeczytać, kto to powiedział. Tekstura co o pięćdziesięciu żołnierzy. Heroiczna śmierć. Tak, to jest największy problem. No, naprawimy. Może nie zniszczą mi do tego czasu. Może do tego czasu nie wkroczą tam Francuzi. Ale widzę tu Napoleon znowu. To fajne. Czemu Napoleon ma tak, ma taką fajną tam postać? No dobra. Nie, ogólnie generałowie Blücher ma też osobną. Żaden oddział tam nie zdąży. Nie będę mógł chodzić na przeciw przed odrobinę. O, wiem co muszę. Generał. Tak, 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 tak. Co ile? Do wydania wszystkie bronie z jak. Mm. Pruski junkier, bo on był prawie samą piechotę. O! Ha, ha, ha! Czterogwiazdkowy. Ja zostałem pierwszy. Chyba straciłem niemal całą gotówkę, ale to szczegół. Kessel popuszczam. Znaczy już nie popuszczam. Właśnie Kessel. I koniec tury. To będzie ostatnia tura w tym odcinku. O kurczę. Przegram. Albo się dobrze stanie. No bez jaj, że Ślązacy są o dwa metry za ten, za daleko. Ale grenadierzy liniowi, oj, to będzie bolało grenadierzy, ale mam artylerię. Ale zanim dojedzie, będzie po mnie.